Witam was wszystkich w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Return to Castle Wolfenstein. No, <laughs> się okazało, że ja się produkuję, nawijam do mikrofonu, wszystko robię. I tak mówię, zobaczę, czy mikrofon jest dociśnięty. <laughs> Nawet nie był podłączony. A przeszedłem ten najgłupszy moment tej misji. Co za rozczarowanie, naprawdę. No no, żyje się. Życie, życie. Life is life. Dobra. Nie żyje. Tutaj zrobimy a la Rambo. Ten nawet się nie zorientował. Ten już dostał headshota. Tam jakieś plany, zaraz zobaczymy. Co z nich można wywnioskować i wyciągnąć ciekawego. No ale chyba nic. Ludzie, głupio mi o to prosić, ale zareklamujcie ten kanał trochę, bo on no, trochę taki mało znany jest. Czy wiecie, ja nie mogę tak mówić po, nie wiem, siedemnastu filmikach, czy tam dziewiętnastu. Myślałem, że tutaj są dwa ciała, no ale no... No, no nie, niby nie liczyłem na więcej, ale moglibyście zareklamować, żeby to poszło dalej. Ale i tak na razie to mi wystarcza, w ogóle się cieszę, że ktoś ogląda te moje wypociny. No i teraz, najgorsze miejsce. Dobrze, nie żyję. No. Alarm. I rozlega się alarm. No nie róbcie mi nadziei już. No. Dziękuję. Próba numer dwa. Oczywiście mu musiał strzelić, nie? Jeżeli, a jeżeli tylko wyda się jeden taki strzał, ten głośniejszy, to jest koniec. Od razu nas widzą, nas wszyscy. Ale ładny headshot. No wyłaź. Muzyka się zacięła. Tamci nas na szczęście nie widzieli. Chyba. Zaraz się okaże. No jeszcze, jeszcze jeżeli słychać, to jeszcze jestem chory. Zdrowieję w domu. Nie, zapisz. Save. Tak. Zdrowieję. A w razie czego mam tutaj zapisy, gdy mi naprawdę nie szło, to mogę wczytać to skradanie dwa i jestem trochę dalej. Jestem za tą górką, więc no, nic praktycznie nie, nie stracicie tam dwa zabójstwa po cichu. Ale na razie idzie mi zaskakująco, zaskakująco dobrze. Wchodzimy bez rąk, bez nóg. Ja nie mogę, te ciała są genialne. No tak mi się podoba, nie wiem, czy to jest ragdoll, czy coś takiego. Tego ciała to jest po prostu, to jest genialne.
That the last delivery for today?
I believe so. Nothing else is scheduled.
No co? No przecież jakim cudem? Skoro tam się napiję. To będzie długi odcinek, naprawdę.
That's the last delivery for today? I believe so. Nothing else is scheduled.
Będzie długi odcinek. To znowu alarm rozlegnie się znikąd. To już, to już mnie naprawdę szlak trafi. Jezu. Ale jestem spięty. Nienawidzę tej... Znaczy może nie tyle co nienawidzę, po prostu nie lubię. Misja jest cholernie trudna, moim zdaniem. Musimy chwilę poczekać, aż oni tam polecą. Bo im się nie spieszy nigdzie. Mi też nie. No dalej. A, ma, a tak, zapomniałem o magicznej linii. I jeżeli tego nie zauważyli, to po prostu geniusze są z tych Niemców. Hmm, wylatuje ich kolega. Nie, to ptaki latają. Taki duży ptak to był. O, no i teraz mamy ładną broń. Oh yeah. Mało amunicji. Bo oczywiście nigdy w tej grze do Thompsona ani do tych innych broni nie będzie dużo amunicji. Ale tutaj jest wyjątkowo mało. Na szczęście jest trochę do tego. Bania. Bania. Dwie piękne banie. Można iść dalej. Jeszcze tutaj kolejne. Nie widzę go, ale chyba jest tutaj jakiś. Aj. Dostał, dobra. Oh yeah, pięknie. Ta, pięknie. <laughs> Za dobrze by było. I powiem tylko tyle, za dobrze by było. Gdyby na dwóch próbach się skończyło. To jest, to jest niemożliwe, żeby na dwóch próbach się zamknął. Jeden, drugi, dobra. No jakim cudem przez ścianę żeś patrzył, jeszcze jeden.
Nie ma alarmu? A to niby dlaczego? Nie będę protestował oczywiście. Tylko zapiszę save. No to chcę zapisać pod tym, pod tą nazwą, tak. Hmm. Ała, głupie, głupie to, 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 to zabrało mi trzy H P. Wbijemy tutaj przez główne drzwi. Główny hall, główny. Piękny headshot. Tutaj muszę teraz zastrzelić tego dupka, co tam stoi na górze. No nie, tylko, tylko jednego muszę, muszę tutaj zostawić, a ta broń tak do niczego mi się nie przyda. Poważnego. Nic, to nic się wydaje. Ojej, zaraz się alarm rozlegnie. Zobaczcie, gdzie on jest. Bo chcę tutaj do sekretu pójść. Tu jesteś, facet. Dobra. Czysto. Mogę teraz sobie powolutku obczaić sobie to całe. Całą mieścinę mogę sobie teraz pozwiedzać. Dobra. Jest git. Czekajcie, napiję się. No, no, ten odcinek będzie dłuższy. No, skakuj. Blazkowicz. Już, już myślałem, że się rozległ. No. No co za... Nie, poczekajcie. Tutaj... Dobrze, po... Dobrze pomyślałem. Już myślałem, że zginę. Znaczy, że mnie wy... O. Aha, z lunetą, spoko. Pistolet. Dzi- dziwne, że do cichej akcji nie daje nam do niego tłumika. Dobra, ja tutaj poskaczę, jak, jak, jak skoczę do zaraz za was. Okej, jest, jestem z powrotem. Okazało się to być trudniejsze niż myślałem. Więc nie wiem, kto, kto akurat ten sekret wymyślił. Ale wiem, że i tak tutaj się dostałem. Muszę się przyznać, akurat w tym sekrecie jestem pierwszy raz tutaj. Pierwszy raz to jestem. A to są klucze. Ale amunicji? Super.
Dosyć dużo to na, na pewno. Na pewno się nie zmarnuje, może tak. Ale póki co to się kończy ten odcinek. Cieszę się, że, cieszę się, że żeście wysiedzieli i wysłuchali tego w spokoju, co miałem wam do powiedzenia i pooglądali. Komentował dla was thaneeeee. Nawet se przerwy nie robię. No mikrofon jest, <laughs> podłączony jest. No, wszystko. Ojej, godzina trzydzieści? Nie, nie, zajęło mi to z piętnaście minut. Dobrze, trzymajcie się. Wrócę.